Kowal, wszystkiego najlepszego w, twoje, w twoim dniu urodzin. Przede wszystkim zdrówka.
czterdziestego występu w reprezentacji Polski.
Bramek dużo dzisiaj, przynajmniej ze trzech.
Dużo setek.
Takiej formy jak w Manchesterze.
Zdrówka realizowania się zarówno w radiu, jak i na boisku.
Fryzury, żebym miał taką piękną jak ma zawsze.
Wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, jak najwięcej bramek, żeby wyprzedził Madeja w klasyfikacji strzelców.
To dużo zdrówka i żeby dzisiaj chociaż jedna połówka bez bolących łydek, bo ostatnio narzekał, że ciężko grać na sztucznej murawie.
Yy, a ja Wojtkowi życzę stu procent negatywnych komentarzy pod jego wpisami, bo on zawsze się wkurwiał. Wiesz, jest jeden, zawsze pozytywny, nawet na te pięćdziesiąt komentarzy zawsze jeden pozytywny dostawał.
Wszystkiego najlepszego.
No weź.
Żeby grał do setki.
Przede wszystkim dwustu lat i żeby zawsze wierzył w mój talent, bo jest jedną z nielicznych osób, która to robi. Dlatego trzymam za niego kciuki, żeby jak najdłużej był z nami, bo jest sercem naszego zespołu.
Kowal, dużo zdrowia, żebyś grał nie do czterdziestych siódmych, ale do osiemdziesiątych siódmych urodzin, żebyś zawsze był takim pozytywnym człowiekiem, jak jesteś i żebyś doprowadził nas, kurwa, przynajmniej do czwartej ligi.
Żeby był dalej tak agresywny jak w Lidze Minus.
Życzę mu jak najwięcej zdrowia i niech sobie strzela.
Żeby coś dzisiaj ukuł.
Kariery w, w sztabie trenerskim Lecha Poznań, bo myślę, że ma szansę.
Wszystkiego najlepszego.
Żeby nie pił, no.
Więcej cierpliwości do tych nygusów.
No właśnie, ja chciałem powiedzieć, że więcej cierpliwości, bo jako jeden z nygusów wiem, jak bardzo się Kowal lubi denerwować na nas, <laughs> więc przede wszystkim cierpliwości. No i zdrowia, no, żeby jak najdłużej z nami grał.
Wojtek, bądź sobą, a tych, którzy cię krytykują, miej w głębokim poważaniu. Chyba że się podpiszą imieniem, nazwiskiem, podadzą PESEL i adres. Jeśli nie, to wiesz, co możesz na nich wypiąć. Zdrowia!
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na testy laptopa kierowanego dla graczy. Jest to Acer Predator Helios trzysta. Laptop posiada matową matrycę I P S o przekątnej siedemnaście i trzy dziesiąte cala i rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Obudowa laptopa wykonana jest wprawdzie z tworzywa, ale stylizowana jest na szczotkowane aluminium, co naprawdę całkiem fajnie wygląda. Niestety bardzo łatwo się palcuje. Co do matrycy, jak na I P S-a przystało, dobre kąty widzenia, całkiem przyzwoite kolory. Oczywiście pamiętajcie, jest to subiektywna opinia, natomiast ja tutaj większych uwag nie mam.
Ile to kosztuje?
Laptop kosztuje około sześć tysięcy sto złotych. Biorąc pod uwagę jego specyfikację, przekątną ekranu, nie jest to zbyt wygórowana cena. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście poproszę Was o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się i do kolejnego razu.
Spotkanie biznesowe.
O ty!
Super, panowie. Ekstra se gracie.
Daj, teraz poczarujemy trochę. Zobacz, zobacz, zobacz jak grają, nie? Patrz, patrz, patrz.
Rozgrzewają się też nasi przeciwnicy z Mora K T S-u. Jedyna drużyna, która urwała nam punkt. Sekret ukrywa się, kryje się w prawidłowym rozciągnięciu. Oni się już od dwudziestu minut rozciągają. Będą tak kurwa rozciągnięci na tym meczu, że
Graj, graj,
wszystkie piłki nam wygarną. Są najbardziej rozciągnięci piłkarze B klasy w kraju. To nie jest ósemka, to jest nieskończoność.
A, to muszę bokiem być. <laughs> Albo ty weź aparat bokiem.
O.
Gram jedenaście.
To przypadek. Tak może dać taką rękę.
Ajajaj!
Hej, weszło gol! La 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 la. Hej, weszło gol! La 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 la. Hej, weszło gol!
Gdzie?
Spokojnie! K T S, K T S, K T S.
Panowie, na pewno będą sytuacje.
Będą oni będą sytuacje. Panowie, oni już zdychają, oni się pytali, kurwa, tam trzy czwarte ludzi się pytało, ile jeszcze do końca pierwszej połowy.
Panowie, tak patrzę na tą ławkę i nie daje mi to nadziei.
Słucham? Yy, powiem ci tak. Wchodzę w osiemdziesiątej ósmej, wykładam do pustaka. Jak Kowal będzie, to Kowalowi.
dwa jeden dla Amigos.
Kowal w osiemdziesiątej ósmej to będzie Pod, pod tym aparaturą utrzymującą życie.
dwa jeden dla Amigos.
Ja już jestem, no. Gotowy.
Słuchaj, tylko nie stój.
Szukaj karnego.
No!
Jest!
Dobra, swoje, swoje zrobiłem.
Przepraszam panie sędzio, tam był spalony, ja bo to się dowiedziałem, sorry. Tak, tam był.
Jesteś chory, że z tym grałeś.
Przestań.
Co ty robisz tu?
Jak będziesz mnie zmieniał, to to tam daj mi czas, to idę tam w pizdu do parku.
A co wy gadacie takie rzeczy? No bo na chuj na czas, no ty.
Gramy na czas?
No Kowal,
Kowal, słyszałeś, Kowal, Kowal już, już się wybiera tam w okolice narożnika, zanim dojdzie.
Złość sędzią.
Do narożnika.
Piłem przedtreningówkę, jestem z gry. Z, z Ostrowitu. No, Najlepszy przedtreningówki.
Marszowiec żeśmy zrobili wczoraj.
Czekaj, powiedz jeszcze raz.
Meczowo.
Przed chwilą wypiłem przedtreningówkę.
Jaką przedtreningówkę?
Najlepsze. Z Ostrowitu.
Yeah! Też muszę tego spróbować.
Pas dan, dawaj, pas donator. Pas donator.
Ostatnia nadzieja K T S.
Dawaj, pas.
I biegaj na spalonym.
Jak nie będziesz wiedział z czego, to strzela, ale strzel.
Na strikera wchodzi? No, no jak? Pański
Perchał znowu główkowy wygrał. Piło, piło!
Jedź, jedź, jedź! Nie zatrzymuj się,
Sam, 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 o to chodzi, dawaj!
Co go
kurwa, tylko kopnął ty!
Kurwa, proste jak jebanie, kurwa.
Perchał, perchał, perchał. Nie no, ej, wiecie co, bierzemy go!
Brawo Pastek!
Bombi!
Brawo Bąbel, brawo Kropak!
Najpotężniejszy as w rękawie. Szykuje się do wejścia.
Askier.
Już zajebany.
Muszę przyznać, że zmęczyłem się już, no.
A na, gdzie wchodzisz? Za kogo?
Nie, myślę, że na dziesiątkę, nie?
Za nikogo. Jako dwunasty. Sędzia pozwoli.
Pa, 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 pod jego, pa! Dawaj Poti! Ścinaj seku! Kurwa! Nie, nie zlewaj, nie zlewaj.
Tak jest! Taka miał robić?
Nie!
Para, nie zwracajcie uwagi.
Idź stąd, Domin, nie przychodź tu już, kurwa, jeszcze mnie zdeptał, ty.
Specjalnie to było.
Jak to jest być zmieniony przez Czapu?
No, tro, trochę porażka osobista, tak. Trener chyba chciał mnie upokorzyć jeszcze po tym tym.
Spokojnie, spokojnie, Kuba. Dwie minuty do końca. Eee.
Instat Index, siedem przebitych, osiem przebitych piątek, wszystkie celne.
Dzięki za walkę! Ej weszło, dzięki za walkę! Dzięki za walkę! Ej weszło, dzięki za walkę!
Umbaje, Belino, Umbaje, Belino, Umbaje, babaje, baker, babare, Umbaje, babaje, baker, babare. O, Belino, O, Belino, Umbaje, Belino, Umbaje, Belino, Umbaje, babaje, baker, babare, Umbaje, babaje, baker, babare. O, Belino, O, Belino, Umbaje, Belino, Umbaje, Belino, Umbaje, babaje, baker, babare, Umbaje, babaje, baker, babare. O, Belino, O, Belino, Umbaje, Belino, Umbaje, Belino, Umbaje, babaje, baker, babare.
Drogi Wojtku, życzymy Ci e, bardzo, ba, bardzo wielu bramek w barwach K T S u, wielu e, błyskotliwych opinii w Lidze Minus Weszło Polskich, tudzież innych weszlackich programach, w których masz przyjemność brać udział.
Wielu bramek w barwach K T S u.
E, dużo uśmiechu i przede wszystkim e, pozytywnego spędzania reszty e, życia, która Ci została, która będzie jak najdłuższa i tego Ci życzymy.
Dobrze dodałeś, już to się brzmiało.
Wszystkiego. Wszyscy, no, od, od, od początku to zamierzałem dodawać, ponieważ to jest tak zwane budowanie napięcia. Na początku się wydaje, że co ten Wojtek mówi za głupoty, a później, prawda, jest, a jednak.
Nigdy nie.